Chodzi tak trzepie łbem ładnie. Okonek. Nie żaden okaz, ale jest. Wychodzi do góry. Już. Opa. No, pokaż się, zaprezentuj. I longhornik tym razem taki jasny bardzo, z przezroczystym brzuszkiem. Wypuszczamy zwierzaka. Teraz wiatr się zerwał. Rybka jest, powiedzmy mówiąc delikatnie, niechętna, trzeba kombinować. Łowię troszkę agresywniej, podbijając, delikatne takie podbicia. Na dwa, tak bardziej sandaczowo skusić te okonie. Przy połowie okoni w ogóle dobrze jest kombinować z różnymi sposobami prowadzenia, bo to jedną przynętę można na różne sposoby poprowadzić, a w ten sposób zmienić się prezentację tej przynęty. Czasami okoń lubi wolne, delikatne zwijanie, równomierne. Czasami trzeba mu naprawdę bardzo ostro szarpnąć tą przynętą, żeby zapracowała. Akurat Longhorn jest to przynęta wspaniała, opadowa, która uzbrojona w krótki hak pracuje swoją całą powierzchnią. Naprawdę potrafi zmusić do brania nawet najbardziej ospałego drapieżnika. Okej, jeszcze raz spróbujemy. Naprawdę stoję na rybach, a właściwie rzucam w kierunku ryb, bo tu przypłynęliśmy sondą. Było widać olbrzymie skupiska drobnicy, a pod nią drapieżniki, czyli idealne miejsce. No ale jak widzicie, front przechodzi wyż, zimno się zrobiło i rybki pozamykały dzioby. W związku z tym trzeba się nie licho natrudzić, nakombinować z różnymi sposobami prowadzenia, żeby je sprowokować do ataku. Obawiam się, że to będzie szczupły. One bardzo lubią te jasne gumki. Idzie do góry. Zaraz może nam zrobi świecę. No właśnie. Tak, szczupaczek.
No chodź. Z gumisiem. Ok. I do wody z maluchem. O! Okonek. Wiaterek się zerwał i zaczął mocniej wiać i okoń od razu się troszkę zrobił bardziej aktywny. O co nam chodzi? O, nie wytrzepujemy gumy, nie wytrzepujemy. Chodź. Chodź no tutaj. Opa. Jak longhorna zażarł całego, tylko główka wystaje. Oddawaj go. <laughs> Do wody. Z rybkiem. O. Ślicznie ta wędeczka amortyzuje skoki. No, pokaż się. Fajny garbik, o. Chodź. Longhornik zielony. Na główce 15 i taki garbusek śliczny.